W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Zaśpiewajmy, kim jest ta? Kim jest ta? Kłania się z pustyni, otoczona wonią miry i kadzidła. W całej pełni chwały wchodzi córa królewska. W całej pełni chwały wchodzi córa królewska Maryja. Kim jest ta,
co
wyłania się z pustyni, otoczona wonią miry i kadzidła? W całej pełni chwały wchodzi córa królewska. W całej pełni chwały wchodzi córa królewska Maryja. Kim jest ta, wyłania się z pustyni, otoczona wonią miry i kadzidła?
co
W całej pełni chwały wchodzi córa królewska. W całej pełni chwały wchodzi córa królewska Maryja. Przeżywamy piąty dzień nowenny przed uroczystością Niepokalanego Poczęcia Maryi. Fragment z objawień, które miała święta Brygida Szwedzka, której ukazała się również Matka Boża Niepokalana i tak przemówiła. Po pierwsze, chroni cię przed burzowym powietrzem. Po drugie, wybawia cię od zimna, od którego kostniejesz. A po trzecie, broni cię od deszczu. Ten płaszcz to moja pokora. Tym, którzy kochają świat, wydaje się ona godna pogardy i nie warta tego, by za nią podążyć. Cóż bowiem jest bardziej godnego pogardy, niż zostać nazwaną głupią, a nie rozgniewać się, ani nie zareagować.
Cóż jest głupszego niż zostawić wszystko i wszystkiego potrzebować? Co bardziej przykrego dla ludzi świata niż taić obrazę, ufać wszystkim, uważać się za najniegodniejszego i najniższego spośród wszystkich. Taka córko moja, była moja pokora. Ona była moją radością. Ona całą moją wolą, mającą za cel podobać się jedynie mojemu synowi. A więc, Matko ukochana, pragniemy, aby była w nas pokorna miłość, aby były w nas cnoty, które są w Twoim sercu. Jako Twoje dzieci chcemy nimi również jaśnieć, Twoimi cnotami w nas. Chcemy modlić się w Twoich intencjach razem z Tobą, tak jak Ty. Pragniemy dołączyć też intencje tych, którzy nieustannie proszą nas o modlitwę, również za pielgrzymkę Ojca Świętego Franciszka na Cypr, do Grecji. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba
i ziemi, i w Jezusa Chrystusa,
Syna Jego jedynego, Pana naszego,
który się począł
z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem,
ukrzyżowan,
umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, przyjdzie sądzić żywych i umarłych.
stamtąd
Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Wstańmy duchowo nie tylko przed naszym Panem, który tu jest, ale również przed Maryją, która też tu jest ze swoim Synem i z nami. Bądźmy właśnie świadomi jej obecności. Ojcze miłosierdzia, uwielbiamy Cię za niepokalane poczęcie Maryi.
Za niepokalane poczęcie Maryi.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta.
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
Ojcze miłosierdzia, uwielbiamy Cię za niepokalane poczęcie Maryi. O Maryjo bez grzechu poczęta,
Którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta.
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
Ojcze miłosierdzia, uwielbiamy Cię za niepokalane poczęcie Maryi.
Za niepokalane serce.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
o Maryjo bez grzechu poczęta.
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
Ojcze miłosierdzia, uwielbiamy Cię za niepokalane poczęcie Maryi. O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
Ojcze miłosierdzia, uwielbiamy Cię za niepokalane poczęcie Maryi. O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
O Maryjo bez grzechu poczęta,
Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Zmiłuj się nad nami i nad całym światem.
Maria, Maria, Maria.
Maria, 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 la la, Maria, la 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 la, Maria, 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 la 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 la, ya la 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 la, ya la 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 la, Maria, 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 la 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 la, Masholelai, Shochamara Chadolen, Adonai, Adonai.